W sytuacji trudnej i dramatycznej, bo taką opisuje i przewiduje prorok Izajasz, sługa Jahwe mówi o rzeczy bardzo ważnej, o tym, że przyjmuje cierpienie na siebie, że jest pod ochroną Pana Boga, że może nawet wieść spór z tymi, którzy złorzeczą mu, ale najważniejsza rzecz, na którą bardzo rzadko zwracamy uwagę, to to, że ten sługa Jahwe potrafi słuchać i znajduje takie słowa, które docierają do serca ludzkiego. To jest bardzo ważne, żeby mieć świadomość tego, że Pan Jezus nie tylko 2000 lat temu nas zbawił, ale poprzez stałą swoją obecność pośród nas w słowie i w sakramentach, w relacjach międzyludzkich, w pięknie przyrody, On jest tym, który ciągle na nowo nas słucha i każdego rana jest tym, który wychodzi na nasze spotkanie, żeby nas usłyszeć i po to, żeby znaleźć słowo krzepiące, czyli słowo odpowiednie do naszej sytuacji. To jest niezwykłe, jak Pan Bóg chce być obecny na naszych drogach, jak bardzo nam poprzez ten Wielki Tydzień mówi o tym, że jest Bogiem słuchającym.